Szczecińska Energetyka Cieplna ma w planach modernizację sieci ciepłowniczych w lewobrzeżnej części Szczecina. Jest to bardzo ważna inwestycja dla całego miasta. S E C zapewnia, że wszelkie zmiany będą przeprowadzane tak, aby mieszkańcy tego nie odczuli.
Projekt ten dla nas jest, dla szczecińskiej energetyki, energetyki cieplnej jest niezwykle istotny z tego względu, że no, odnawiamy całkiem sporą część naszego majątku i przy bardzo dużym udziale środków unijnych, o które się wystaraliśmy, jest to projekt w zasadzie można powiedzieć ponad pięcioletni. Jesteśmy gdzieś w połowie czasokresu, na który został zaplanowany.
W projekcie ma swój udział również Urząd Miasta, który jest współudziałowcem w szczecińskiej energetyce cieplnej. Zastępca prezydenta Mariusz Kądziołka podkreślał, jak ważna jest modernizacja sieci ciepłowniczych.
Realizacja tego projektu, jeśli chodzi o e, przebudowę sieci ciepłowniczych w naszym mieście Szczecinie, to jest przykład dobrych praktyk, dobrego e, współdziałania, skoordynowania e, działań z, związanych z wymianą, z modernizacją tego, co jest pod ziemią, nad ziemią i później w dalszej konsekwencji też odtwarzaniem tej tkanki drogowej, czy mówimy tutaj o ulicach, chodnikach czy ścieżkach rowerowych, które również będą budowane.
Przy dalszej modernizacji na Alei Wyzwolenia pojawi się również ścieżka rowerowa. Jest to jeden z nielicznych przykładów, gdzie dzięki modernizacji pojawią się tego typu przemiany.
Nasze miasto się zmienia. Wiele projektów, które jest w trakcie realizacji, wiele projektów, które jest zrealizowanych, to nasze miasto upiększa.
Obiecano, że w najbliższych latach ceny nie wzrosną, jednak jest to zależne od producenta. W tym roku prace przeniosą się do centrum i rozpoczną się przy ulicy Małopolskiej, Mazowieckiej, Zygmunta Starego, przy Placu Żołnierza Polskiego i przy ulicy Dworcowej.
W ramach naszych założeń zaplanowaliśmy zmodernizować dwadzieścia osiem kilometrów sieci ciepłowniczych. Rozgrupowaliśmy to w sześćdziesiąt zadań inwestycyjnych. czterdzieści osiem tych zadań doty-, dotyczy naszych sieci podziemnych, a pozostałe dwanaście sieci na powietrznych.
Szczecińska Energetyka Cieplna zaoszczędziła czternaście milionów złotych podczas realizacji projektu modernizacji lewobrzeżnej sieci ciepłowniczej. To czternaście procent wartości projektu wycenionego na blisko sto milionów złotych. Za zaoszczędzone pieniądze S E C planuje przebudować dodatkowo blisko pięć kilometrów sieci w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące piętnastym.